No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj, widzowie, obczaimy sobie nowy update'ik, niestety, ale jak sam wiecie, live'a wywaliło, więc sorry, no internet troszkę nie wyrobił, więc widzowie, zanim to strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i co, widzowie, jeżeli chcecie wygrać w dzisiejszym odcinku, otóż to Toxic Eternala z poprzedniego świata, to strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie w komentarzu, jak oceniacie update. Dla mnie no znowu mało rzeczy jest do robienia, ale jest na pewno lepszy niż poprzedni, więc widzowie, <laughs> dzisiaj sobie ten cały update obczajmy, więc jak sam widzicie, mamy nową mapę, nowe jajka, 7 nowych petów, nową walutę, nowe upgrade'y, backpack, mamy też backpack machine, mamy Space Mastery, mamy nowe Game Passy, mamy Be Exclusive Egg, nowy Ancient Upgrade, mamy więcej Rebirth Buttonów, Galaxy Potion and Star, mamy też Secret Hunter Buff, czyli lepszy Secret Hunter, może wreszcie uda mi się dropnąć Secreta. Większe szanse chyba na meteory, Book Fixed, nowy kod i więcej. I ogólnie powiem wam tak, update wydaje się ciekawy. Ja jeszcze sobie go nie obczaiłem, bo oczywiście live'a nie było i praktycznie dopiero co wbiłem. Jak sami widzicie, mamy tutaj crate'y, które nie wiem w ogóle, gdzie jest ta nowa waluta. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona się wyświetla, czy ja mogę zrobić to? No mogę, ale nowa waluta to mi się w ogóle nie wyświetla, nie wiadomo dlaczego. Nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy co, no bo powinna chyba mi się wyświetlać u góry. No ale bywa i tak. No i ogólnie mamy Space Upgrade'y. No i co, o co tutaj chodzi? Mamy to, że możemy dostać Space Coiny z Space Jajek oraz meteorytów, dlatego teraz sobie rozwalamy te meteoryty. Mamy trzy tutaj takie wielkie, które mają po trzy koła. No i też mamy tutaj w upgrade'ach oczywiście większy drop Meteor Damage, który chyba sobie zrobię. No i mamy też backpack. No i widzowie, o co chodzi z tym backpackiem? Mamy tutaj profil, mamy backpack, no i tutaj możemy sobie jeden item chyba włożyć do niego, który się kraftuje właśnie w tej maszynce. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawe, ale no nie wiem, no nie jest jakoś bardzo, no w sensie te meteoryty są spoko, ale no chyba trochę je poprawili z tego, co wiem. No ale oczywiście trzeba sobie je teraz zniszczyć i właśnie spróbować zrobić te upgrade'y, bo ja nie wiem, gdzie totalnie pokazuję te coiny. A przy okazji mogę wam powiedzieć jedno, kupiłem Game Passa Space Coins i on mi się kupił dwa razy, więc zaraz będę robił ticketa, żeby mi oddali <laughs> tokeny. No i jak sami widzicie, mamy też nowe exclusive jajko. Czy ja takie dostałem na odcinek? Nie, ale mam jedno takie za właśnie achievementy, nie, nie achievementy, za topki, sorry widzowie. No i co, ile to nam zostało? 1000 jeszcze, no dobra, 1000 i będziemy to mieli. Jestem ciekawy serio, gdzie to kurde pokazuje, no bo no jak sami widzicie, no ja tutaj tego nie mam. Nie mam pojęcia, gdzie jest ta <laughs> nowa waluta. A może jest ona w itemkach, może ja to w itemkach będę miał, ale no nie, nie widzę tego, niestety.
Dobra, zniszczyliśmy to i teraz mamy Space Upgrade'y. Boże, ej, dużo tego mieliśmy. Bardzo dużo mieliśmy tych coinów. No tylko czemu one mi się w ogóle nie wyświetlają? No przecież to jest taki scam. Możemy sobie otworzyć w ogóle Alien Crate'a. A nie, nie, nie możemy otworzyć Alien Crate'a. O cholerę chodzi szczerze, nie wiem. Weźcie mi tutaj, wróćcie, bo ja potrzebuję. No dobra, nie, nie mam w ogóle tego, no o co chodzi? No dobra, widzowie, ja sobie zbiję te wszystkie meteoryty i będziemy się widzieć zaraz, ponieważ no chcę sobie zbić te wszystkie meteoryty, żeby mieć dużo tych coinów, a jak sami widzicie, dużo ich jest tutaj zrespionych i dopiero wtedy zrejoinuję sobie na serwer, żeby pokazywały mi się właśnie no ta nowa waluta, żeby mi się pokazywała, żebym wiedział, ile jej mam i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zniszczyliśmy tego meteoryta. Fajne nowe zastosowanie szczerze pod te meteoryty. Możemy sobie też zrobić większe szanse, pyk, pyk, pyk. Więcej tutaj nie możemy kupować, więc widzowie, no ja nie wiem. Pyk, możemy to? Nie, nie możemy, a możemy to? Możemy i otwiera nam się crate i dostaliśmy Hatching Essence, który służy do tego, że mamy tutaj backpack i możemy sobie go założyć, ale on trwa tylko 3 minuty, więc kurczę, no nie jest to jakieś giga, giga mocne, ale no teraz bijemy ten meteoryt giga, giga szybko, więc no myślę, że w miarę szybko uda nam się nafarmić więcej tych no tych właśnie space coinów, żeby tam wymaksować te upgrade'y i tak dalej, ale nie jest to dalej mechanika, na którą czekałem szczerze, no bo myślałem, że tutaj to będzie o wiele, o wiele lepsze. Dobra, skraftujmy sobie tutaj właśnie te wszystkie meteoryt fragmenty. Okej, zlagowało mi. Niestety widzowie, nie wiadomo dlaczego, wywaliło mnie z gry. Mamy tutaj nowe, no dobra, nie nowe, ale po prostu za nowe pety. No kurczę, a pokaże mi tą walutę, czy mi jej nie pokaże, bo ja już nie wiem. Dobra, pokaże mi tą walutę, ale całe meteoryty mi znikły. No super, mega, że mnie musiało wywalić. No, pozdro, pozdro. Ktoś by musiał odpalić meteoryty właśnie na świecie, a ja nie mam tego global eventu. Więc no, powiem wam tak, no trochę lipa. Nie dość, że straciłem, widzę, tokeny, to straciłem tutaj trochę tych space coinów, ponieważ no było sporo tych meteorytów jeszcze do rozwalenia. Mamy ich tylko 395, czyli prawdopodobnie tutaj możemy sobie zrobić, żeby mieć dwa tutaj Secret Pet Luck, no spoko. Otwórzmy sobie Alien Crate'a, zobaczymy, co z Alien Crate'a dropniemy. Crystalic Relict. No i Crystalic Relict, widzowie, jest. Aha, on jest na zawsze. Co jest ciekawe, bo mamy tutaj relikty i mamy esencję. Czyli relikty, o, tutaj możemy craftować relikty, widzę, tier drugi, tier trzeci. Tier trzeci jest maksymalny, jak sami widzicie, i daje on 75%, więc prawdopodobnie najlepiej chyba.
O kurczę, to jest jakiś equip to get 10% chance. Okej, to jest ciekawe. Ale myślę, że chyba najlepszą będzie tutaj relikt właśnie na secrety i myślę, że na hatch. Na hatch też będzie dobry, 15% to sporo, albo na lucka oczywiście, jeśli chodzi o AFK na jajku. Egg, no egg to jest z tym jajkiem dodatkowym. Czy tutaj gdzieś widzę są te meteoryty? No niestety ja ich nie widzę, ale wreszcie widzimy te coiny i możemy sobie tutaj skraftować właśnie, no właśnie to. Aha, bo my to kraftujemy i od razu mamy te wszystkie boosty. No dobra, no tam trudno, bywa i tak. Możemy sobie teraz potwierać jajka w tym czasie, kiedy tutaj prawdopodobnie te wszystkie meteoryty się porespią i tak dalej, i tak dalej. Więc w takim razie właśnie kraftujemy sobie to wszystko i ja idę otwierać jajka. Widzowie, widzimy się zaraz, jeszcze napiszę etykieta, czy oddadzą mi oczywiście no tokeny za kupno tamtych rzeczy zbugowanych. Dobra, widzę, jak sami widzicie, zrespiło się bardzo dużo meteorytów, dlatego zniszczmy sobie je. O, jak sami widzicie, one się rozwalają tak częściowo i wypadają te space coiny. No dobra, fajnie, że one mi się tam <laughs> pokazują wreszcie, no bo wcześniej to w ogóle mi się nie pokazywały. Jeśli chodzi o nową masterię, to mamy Space Mastery, Creates i meteoryty. No dobra, spoko. I na końcu, to jest najważniejsze, dostajemy jeden slot w backpacku, więc w miarę spoko. No i też mamy to Crafting Mastery, którego ja sobie niestety nie zrobiłem, ale przydałoby się, bo fajnie by było mieć dostęp do wszystkich maszynek naraz, a niestety, no nie mam tego, co nie? Więc co, zniszczymy sobie te meteoryty. 3000 HP, no ja bym sobie tutaj damage podbił, co nie? Zobaczymy, ile dostaniemy za jednego. No sporo dostajemy, sporo, więc ja bym sobie damage tutaj podbił, żeby... No, patrzcie, jak to teraz leci. No, leci giga szybko, więc spoko, bardzo spoko. No i widzimy się zaraz, kiedy ja oczywiście to wszystko tutaj zniszczę. Bardzo fajnie, wydaje mi się, że totalnie zbufowali te meteoryty i są teraz bardzo, bardzo OP. Dobra, trochę już sobie tego nafarmiłem i tutaj, jak sami widzicie, jakie złoże mamy, no chore, chore i to się też wszystko naraz rozwala, więc fajnie by było tutaj zupgrade'ować sobie większy drop właśnie z meteorytów. No powiem wam tak, update bardzo, bardzo fajny. Mi się serio podoba. Jeden z update'ów, które serio bardzo mi się podobają i dawno nie było aż tak fajnego update'u moim zdaniem. Może zmienię zdanie za parę dni, ale na razie jest to ciekawe, ponieważ meteoryty, no dobra, jeszcze z jajek możemy niby tutaj dropić te coiny. Zobaczymy, jak to po nocce będzie, bo oczywiście w tym odcinku chyba też zobaczycie, no albo dobra, dzisiaj nie zobaczycie nocki, ale chodzi mi o to, że zobaczymy, jak będzie z tym dropem coinów tych eventowych, w sensie eventowych, space coinów, właśnie w jajkach, bo może być to takie, że będzie 1000 coinów, 2000 coinów po nocce i myślę, że to będzie spoko, nawet te 5000, ale no widzowie, jak będzie to bardzo dużo, to nie ma co niszczyć tych meteorytów, no. Możemy sobie też tutaj ulepszyć te gorsze rzeczy, które na razie nam się nie przydadzą, dlatego ich nie ulepszam. Ultra Essence. Dobra, co robi, widzę, Ultra Esencja? Daje nam 25% gemów i klików na 3 minuty. Możemy sobie to odpalić i to przez 3 minuty nam będzie działać. Jako taki buścik, więc w sumie bardzo, bardzo spoko. Przy okazji patrzę, czy mi odpisują na tikecie, bo no zgłosiłem to, że zabrało mi tokeny podwójnie za tego Game Passa, ponieważ kupiłem go dwa razy niechcący. No jak nie zwrócą, no to trudno, bywa. Ale nie, no szczerze, bardzo podoba mi się update'ik. Moim zdaniem na razie mocne 8 na 10. Na razie bardzo mi się podobają te meteoryty, na pewno będzie trudno wymaksować wszystko, zrobić te najlepsze relikty, ale już jak to się zrobi, no to co dalej? To nic dalej. No jeszcze spoko, bo mamy te odłamki tych meteorytów, które możemy sobie tutaj w tym forge'u zamieniać. O, możemy sobie to odebrać, ale sami zobaczcie, ile ja tego teraz mam. Ej, dobra, to jest chore, jak oni to zbufowali. Te meteoryty dostały takiego mocnego buffa. Nie, dobra, widzowie, teraz róbcie sobie te meteoryty, bo jak oni je znerfią, no to powiem wam tak, to będzie średnio. I możemy sobie otworzyć Mega Crate'a. Zobaczmy, co z niego mi dropnie. Luck Relict, spoko. I możemy sobie go założyć oczywiście. O, 3 Luck Relicty. No dobra, czy my możemy sobie go skraftować? Nie, tu jest potrzebne <laughs> 10. Okej, powiem wam tak, 10, tutaj 5, czyli 50. 50, czyli 150 reliktów zwykłych, aby stworzyć relikta czwartego, gdzie mogą dodawać w następnych update'ach coraz i to coraz to lepsze. To powiem wam tak, no fajne, fajne, bardzo mi się podoba. Tutaj w ogóle te coiny są z tego, ale bardzo ich mało dropi. Więc co, widzowie, ja czekam tutaj na następne meteoryty i widzimy się prawdopodobnie, no zaraz, w sensie zaraz, no za parę godzinek, jak ja to wszystko wymaksuję. Powiem tak, widzę, pograłem sobie chwilę i no co chwilę sprawdzam, czy nie ma meteorytów. Jest już 23, czyli 3 godziny po update'cie, a ja dalej nie mam wymaksowanych upgrade'ów. Częściej to są same upgrade'y, a zostają jeszcze te backpacki, które oczywiście muszę ogarnąć, jeśli chodzi o tier ostatni. A po prostu teraz jest czas, no, kiedy jest update, każdy ma eventy do odpalania.
A potem będzie to trudniejsze. Więc powiem wam tak, update bardzo, bardzo fajny. Jestem szczęśliwy, że wprowadzili wreszcie coś, po co jest warto czekać, moim zdaniem. I w ogóle dropnął mi Eternal, ale to chyba mniej ważne, więc możemy sobie też otworzyć tutaj tego boksa, zobaczymy, co nam dropnie. Secret Relic, okej. Spoko, możemy sobie go założyć i 3 dropią. Dobra, więc 3, widzowie, jak widzicie, dropią z tamtego ostatniego crate'a, czyli byśmy musieli ich otworzyć około, no potrzebujemy 150 na ostatni level, co nie? Czyli musimy ich otworzyć 50, ale no dropi to pojedynczo, więc nie mamy 100% szans, że to zdobędziemy, więc będziemy musieli to otworzyć z 200, 300, <laughs> żeby zdobyć jedno, które chcemy. Więc powiem wam tak, no giga fajne. Bardzo fajnie, że wreszcie jest co robić w tej gierce. W sensie co robić? No myślę, że dużo osób o tym zapomni, ale osoby, które grają i potrzebują tych boostów, bo to nie są złe boosty, będą czekali, aż to się pojawi, bo no szczerze opłaca się czekać na te meteoryty, tylko niestety to jest event. No i nie każdy może sobie to odpalić. Ale ogólnie od dawna nie było tak fajnego update'u. Szczerze, nie jestem <laughs> zawiedziony. Nie jestem ani trochę zawiedziony. No może tylko tak trochę, bo liczyłem na coś więcej, ale no sama ta mechanika meteorytów, która została rozwinięta w tym update'cie, jest bardzo, bardzo spoko. Tylko nie wiem, czy trochę nie jest za OP, bo mamy 27 takich, możemy <laughs> sobie je przerobić. O kurde, <laughs> o kurde, no trochę tego tutaj, widzowie, jest. A przypominam, jakoś długo tego nie zbierałem. O, następne tutaj meteoryty są, więc bardzo, bardzo fajnie. Mamy tutaj następne, widzę, rzeczy, no jest tego sporo, jest tego sporo. Mamy to odpalone na parę godzin. Mamy dodatkowe dwa jajka na 2 godziny, gdzie no ja to biję około 3, a jeszcze wszystkiego nie zrobiliśmy, bo oczywiście jeszcze to. No i 600 tych nam zostało. No powiem wam tak, no giga mocne i teraz mamy na przykład jajka na... Okej, na 5 godzin. Czyli wychodzi na to, że możemy to w nieskończoność. No jeżeli w takiej częstotliwości będą się pojawiały te meteoryty, to możemy to w nieskończoność właśnie odpalać. No nie każdy właśnie tutaj widzowie boost, no bo na przykład 50% Secret Luck na przykład nie możemy, ale resztę myślę, że na luzie, więc powiem wam tak, przez buff meteorytów, przez zastosowanie następnych meteorytów, dla mnie update na plus. Serio, polecam, jak ktoś nie grał długo, wrócić sobie do tej gierki, bo update, no pierwszy raz muszę pochwalić od dawna. Meteoryty niby były w poprzednim, ale nie były aż tak bardzo użyteczne. A teraz powiem wam tak, no fajnie, bardzo fajnie, cieszę się, że coś wreszcie ciekawego dodali, a ja wam, widzę, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli odcinek oczywiście wam się spodobał, trochę dłuższy, bo no progresowaliśmy sobie oczywiście na No na odcinku, nie na live'ie. To strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Pamiętajcie, piszcie komentarze, jak oceniacie update'cik, aby wygrać. Otóż to Toxic Eternala z poprzedniego update'u. Trzymajcie się, do następnego i siema.